Cześć, słuchacie Magda nadaje, podcastu nadawanego prosto z Austrii. I wiecie, po przeprowadzce za granicę jest wiele rzeczy, które mnie zaskoczyły albo lekko zdziwiły, bo w końcu czasem nie trzeba nawet doświadczać ogromnego szoku kulturowego, jak na przykład w Tajlandii, gdzie toalety często były po prostu dziurą w ziemi, ale taką wiecie, ładnie obudowaną ceramiką. No i nie, no tak nie musi być. To mogą być małe rzeczy, jak na przykład to, że Szwedzi piją dużo, bardzo, dużo, bardzo, bardzo dużo kawy, a Austriacy lubują się w białym winie i to, co nas dziwi i szokuje, to zależy od tego właśnie, skąd my sami pochodzimy i jak my byliśmy wychowani. I ja na przykład pochodzę z miejsca i z czasów, w którym dojeżdżanie rowerem do pracy czy do szkoły praktycznie nie istniało. I ja wiem, że teraz dostępnych jest wiele rowerów miejskich i taki sposób komunikacji miejskiej staje się bardzo popularny i bardzo dobrze. Jeszcze tylko wisienka na torcie w postaci odpowiednich dróg rowerowych i będzie miodzio. Ale za moich czasów do podstawówki na przykład chodziłam pieszo, bo miałam bardzo blisko, a do liceum i na studia dojeżdżałam tak no pół na pół, głównie autobusem, ale bardzo często też samochodem. I jedyną osobą, którą widziałam praktycznie dzień w dzień zasuwającą na swoim jednośladzie, to był mój sąsiad w rodzinnym mieście, który na swoim góralu, czy tej kozie przedzierał się przez wszystkie te śniegi, deszcze, a latem dumnie prezentował takie czerwone lico i targał na tym rowerze jakieś rurki, deski, nie wiem, cholera wie co, i potem ciął to i piłował w piwnicy, doprowadzając moją <laughs> mamę do szału, bo wiecie, w blokach wszystkie takie dźwięki się roznoszą jak szalone. No i moja pierwsza taka rzeczywista styczność z ludzi, którzy z własnej, nieprzymuszonej woli dojeżdżali na uczelnię i do pracy, i do miasta rowerem, to była właśnie w Szwecji. I to jest taka śmieszna historia, bo nie ukrywam, że pomimo ogromnej dostępności, to jednak rowery tam tanie nie były. No mam na myśli takie, których tylne koło nie buja się w kształt ósemki oczywiście. I wyobraźcie sobie, że po długich i ciemnych powrotach przez szwedzki las, w ogóle jeszcze skrótem przez cmentarz, bo tak wychodziło najszybciej, na mojej drodze dosłownie, dosłownie zjawił się on, rower Grat. No i wybrałam się właśnie któregoś razu na leśną przebieżkę i patrzę, a w rowie leży rower z poprzebijanymi oponami, półurwanym siodełkiem, w ogóle w stanie półupłakanym, czyli idealnie. Jeszcze pamiętam, że ta jedna przebita dętka w ogóle była tak zakręcona dookoła, że nawet nie dało się tego rowera prowadzić, roweru. Trzeba było go nieść i wyszłam z założenia, że skoro nikt go nie chce, to ja go chcę. I zaprowadziłam go dumnie do domu i zaczęłam proces restauracji, który głównie polegał na tym, że umyłam go i obkleiłam bardzo grubą taśmą we wzór zebry. <laughs> Resztę dał radę zdziałać mój chłopak, który jeszcze wtedy nie był moim chłopakiem i tak powstała ona, zebra. Mój fantastyczny rower, którym przemierzyłam, nie wiem, dobre kilkaset kilometrów. I tutaj jeszcze taka dygresja na temat tego, jak w ogóle Szwedzi zajmują się swoimi rowerami, żeby nie było, że go komuś, nie wiem, zakosiłam.
Szwedzi mają rowerów potąd. No i wy nie widzicie, gdzie pokazuję, bo mnie nie widzicie, więc mają ich wiele i kompletnie nie potrafią się nimi zajmować. I oddają je do serwisu, gdy trzeba w ogóle napompować koło, nie potrafią w ogóle zrobić w nich, nie wiem, prostej rzeczy, czy naoliwić łańcucha. I mój kolega Leo, półszwed, dostał kiedyś rower za darmo, gdy pracował na kasie w sklepie Willys, bo kobieta, która go miała, powiedziała, że wymaga za dużo napraw. Trzeba było właśnie napompować koło. Ale już hitem nad hity, esencją szwedzkiej nieporadności rowerowej było to, jak pojechałam do Uppsali odwiedzić moich dwóch szwedzkich kolegów, których jeszcze poznałam przypadkiem dawno temu w Gorzowie i zapytałam, czy mogłabym od jednego z nich pożyczyć rower na jeden dzień. I akurat właśnie tylko jeden był w mieście, oczywiście się zgodził, po czym przyjechał na tej swojej kozie z kierownicą wykręconą kompletnie na bok i jak ja to zobaczyłam, to nie wiedziałam, czy się śmiać, czy płakać i pytam się, co się stało i dlaczego tak jeździ. Na co odpowiedział, że przewrócił się jakiś tydzień temu, no i tak zostało, więc tak jeździł. Wzięłam ten nieszczęsny rower, przytrzymałam przednie koło dwoma stopami, przekręciłam lekko kierownicę, by było prosto, wiecie. No gotowe, voila! I gdybyście zobaczyli ten szok i niedowierzanie w jego oczach, to ja coś czuję, że gdyby nie ja, to ten rower by długo z nim nie pobył. I rowery porzucane w lasach, w rowach, oddawane komu popadnie, nic nowego. Raz znalazłam nawet rower na środku ulicy. No ale wracajmy do tej mojej zebry, która dostała drugie życie. Jeździłam nim dookoła w ogóle mojego ulubionego jeziora Boysen sama, czy padało, czy nie, to właściwie nie miało dla mnie znaczenia i podziwiałam wszystkie przepiękne czerwone domki i oryginalne, wiecie, w czerwieni falujskiej. Jeździłam na uczelnię i do miasta i w kółko zakładałam na nim spadający bezczelnie i na okrągło łańcuch, gdy jeździłam na przykład dookoła jeziora Ran. No i pod koniec mojej szwedzkiej przygody zostawiłam go niezapiętego na głównej stacji pociągowej, bo wyszłam z założenia, że nie chcę go sprzedawać, bo to był taki mój podarunek od Szwecji, od tutejszego lasu i że ktoś inny powinien go znaleźć i sobie go wziąć. I kto wie, nie wiem, może jeszcze komuś dalej służy i dzielnie błyszczy w swoim zebrowym blasku, może nawet nie spada w nim już łańcuch, kto wie. To jest taki ciekawy proces myślowy, bo kiedyś zawsze patrzyłam na ludzi w fajnych samochodach i myślałam, o kurczę, taki to ma. W znaczeniu, że w Polsce samochód był i trochę chyba jeszcze jest takim odpowiednikiem czyjegoś statusu. I ludzie lubią się pokazać, lubią, gdy ktoś im zazdrości i nieważne, że często biorą te duże auta na kredyt, na leasing, ze spalaniem w mieście w ogóle niewspółmiernym do potrzeb, bo czy naprawdę <laughs> wyprawa do Lidla jest tak ekstremalna, że potrzeba do tego suwa z napędem 4x4, mieszkając 3 bloki dalej, gdzieś między warzywniakiem Halinką a Biedronką? No i Szwecja na przykład w tym przypadku kompletnie zmieniła mój sposób postrzegania zamożności w kwestii tego, czym ktoś się porusza.
Na rowerze śmigał każdy. Pan w garniturze, w kolorowych butach, często w New Balance'ach, dyrektor banku, zakonnica, studenci, dzieci, dziadkowie. I w autobusie spotyka się też takich, którzy, nie wiem, ledwo zbierali na chleb i takich, którzy mogliby wykupić pół Sztokholmu. I nagle zamożność w moich oczach zaczęła być kojarzona bardziej ze świadomością wyborów niż z tym, kto sobie coś o nich pomyśli. I Szwedzi żyjący na wysokim poziomie lubują się na przykład w zakupach właśnie w lokalnych marketach, w lokalnym rękodziele, w dobrych jakościowo, porządnych i właśnie takich trwałych elementach życia codziennego. I jasne są przeciwieństwa, jak wszędzie, ale w moich oczach właśnie Szwedzi stali się takim synonimem zdrowego rozsądku i nie kupują coraz to nowszych i większych aut, tylko by się pokazać, skoro ich Volvo jeszcze działa i jeździ. Swoją drogą to auto można zobaczyć tam wszędzie. Pewnie wielu z Was słyszało też na przykład o założycielu Ikei i on się nazywa Ingvar Kamprad i to był miliarder. Jeździł tak starym autem przez dobre chyba 20 lat, że dał się namówić na nowe dopiero wtedy, gdy jazda tym starszym autem stała się niebezpieczna. I jeździł też autobusem, i kupował używane ubrania, i latał klasą ekonomiczną. I co najlepsze, nie kupił na przykład, nie wiem, prywatnej wyspy i gigantycznej willi, tylko skromny, normalny szwedzki dom. No i Austria ma trochę tej właśnie takiej szwedzkości. Może jeszcze trochę brakuje im tego podejścia lagom, czyli tego właśnie balansu, takiego spokoju w kwestii aut, choć jeszcze muszę powiedzieć, że coraz częściej widać w mieście na przykład hybrydy i elektryczne Tesle, i piękne są te Tesle, to kwestia na przykład jeżdżenia rowerem powoli rośnie tutaj do podobnej rangi i standardowy na przykład taki austriacki dom najczęściej ma więcej rowerów niż domowników i nie jestem w sumie w tej kwestii wyjątkiem, ale trochę bawi mnie to, że kiedyś na przykład naprawdę myślałam, że ludzie, którzy jeżdżą wszędzie rowerem i to są ci, których nie stać na inny transport. Jakie to było głupie myślenie. No bo przecież rowerem w mieście, a zwłaszcza w Graz, jest 100 razy wygodniej niż samochodem, no bo najczęściej i tak nie ma gdzie zaparkować, trzeba krążyć 30 razy, a potem się widzi wolne miejsce i zaraz ktoś zajmie i zabawa zaczyna się od nowa, a rowerem pyk, zapięte, gotowe. W ogóle rowerowych parkingów jest mnóstwo, zawsze można go gdzieś wygodnie zostawić, jest pełno ścieżek rowerowych i wydzielonych pasów na drodze i na przykład w słoneczne dni bardzo lubię, w deszczowe nienawidzę i wtedy nic. Żadna ekologia tego świata nie przekona mnie do roweru. Gdy mogę wsiąść na przykład spokojnie do auta, jeszcze jak jest wcześnie rano i zimno, i włączyć sobie grzanie fotela, Jezu, jakie to jest wspaniałe, jak taki, nie wiem, no, <laughs> jak taki termofor opatulujący, <laughs> ja się wysłowić nie mogę, opatulujący nerki i wszystkie lęki, no radość, to jest radość.
No i oczywiście to najczęściej spotyka się z taką, wiecie, pogardą ze strony mojego chłopaka i tej sporej części ekoaustriaków, no bo jak to? Przecież możesz dojechać w pracy, nie wiem, 15 minut, jedź rowerem, poczuj zew natury i bryzę. I najczęściej jak powie się komuś w ogóle, że się dojeżdża 15 minut, te nie wiem, 3-4 kilometry rowerem, to nie myślcie, że tutaj będą bić brawo. O nie! To jest w ogóle rywalizacja. Ludzie, 15 minut? A co to jest? A ja jadę 30. 30? 30 to ja robię jeszcze przed pierwszą kawą. Ja jeżdżę 60 dzień w dzień. A co to jest 60? Ja w drodze do pracy to mijam, nie wiem, 3 góry, wbiegam na szczyt, skaczę koziołka, potem jeszcze, nie wiem, zjeżdżam w dół. Do Austriaków chyba nawet nie trzeba pytać, ile dojeżdżają do pracy rowerem, bo pewnie się sami dowiecie, że dojeżdżają i to najprawdopodobniej jeszcze no, sami Wam powiedzą i ile im to zajmuje i że więcej niż Wy. Tak, tak jest właśnie. Ja mam taki, wiecie, trochę hate-love relationship z tym całym rowerowaniem, bo z jednej strony fajnie, szybko natura, no ale z drugiej strony jednak w plecy nie grzeje. No i może co najwyżej, nie wiem, nachlapać kałuża bezczelnie obryzgując wszystko łącznie z moim plecakiem. Zimą wszystko marznie i przemaka, włosy się puszą, latem wpadają do oczu robaki, jakieś muchy, nie wiem, do spoconych pleców mi się przyklejają zaraz ubrania. Powiem Wam, lekko nie jest. I zawsze jak na przykład z lenistwa jechałam do pracy rano rowerem, no to mój chłopak nic nie mówił, no ale ze spojrzenia już wiedziałam, że już wie, że to całe globalne ocieplenie to na pewno już jest moja sprawka, moja wina. Także tutaj rowerzyści są oczywiście lepsi niż wszyscy inni i przysługują im dwa święte prawa. Pierwsze to takie, żeby zawsze mieć wynik dzienny kilometrów większy od naszego, <laughs> a po drugie, żeby cicho osądzać wszystkich w samochodach. Tak jest. No i więc ja wyciągam tą swoją strzałę, dołączam do tego porannego rowerowego korku i jadą, ruszyli. Elita narodu pędzi co tchu, gile zaschnięte pod nosem, kałuże bryzgają i nawet mi nie żal tych w aucie, nie to co my. I suną, i pach, i ta mucha wpada do oka, i pach, i tu jakiś kasztan. No i tak się żyje, moi drodzy, lekko nie ma, ale co zainspirowało mnie w ogóle tego odcinka i poruszenia dokładnie tego tematu, to to, uwaga, że jechałam ostatnio rowerem do biura i czasami rano zdarza mi się stać właśnie w takim mini rowerowym korku i często widzi się te same twarze, które śmigają tymi samymi ścieżkami, stają razem z nami na tych samych światłach, znacie te klimaty, nie? I w jednym miejscu zawsze gromadzi się cała masa rowerzystów i zawsze mnie to bawi, bo trzeba trochę jechać ze sobą gęsiego i nie wyprzedzać, no bo już z drugiej strony jedzie przecież ktoś inny. Ale najważniejszą i najciekawszą rzeczą, o której też muszę wspomnieć, jest to, że myślałam ostatnio, że zwariowałam. Tak na serio. Bo w mojej drodze do pracy natrafiłam na gadającą lampę i przysięgam, wiem jak to brzmi, ale zostańcie ze mną, już wyjaśniam, o co chodzi. Więc w mojej porannej trasie często towarzyszą mi jakieś tam podcasty, to znaczy te 3 podcasty na krzyż na zmianę, ewentualnie jakaś, nie wiem, ulubiona muzyka, czyli najczęściej też te moje, nie wiem, 10 piosenek w zapętleniu. Także jak widać, lubię różnorodność, więc jadę sobie taka półprzytomna, proszę do mnie nie gadać, słuchawki w uszach, na uszach czapka, opatulona jak jakiś żbik.
I w tym rowerowym transie, z którego budzi mnie dotarcie do cieplutkiego biura i zrobienie kawy. No i zatrzymuję się na przejściu na czerwonym świetle i tu się zaczyna cała historia. Słyszę gdzieś tam w tle mojej muzyki coś gada, ale nikogo koło mnie nie było. No i patrzę, a w parku miejskim akurat mrugała lampa. No i było jeszcze wcześniej, więc niektóre z nich były zapalone i co dziwne, akurat mrugało, jak słyszałam ten głos. Dziwne, no ale nic, no zapaliło się zielone światło, pojechałam dalej. Ale to nie koniec, bo następnego dnia spotkała mnie dokładnie ta sama sytuacja. I tak jak za pierwszym razem myślałam, że to przypadek, dziwne, ale okej, tak tym razem przystanęłam i rzeczywiście tam lampa mrugała dokładnie w tym momencie, w którym ktoś gadał i nasuwający się wniosek był prosty. To gadająca lampa. I teraz najśmieszniejsze, bo myślałam, że mi się coś przesłyszało i opowiadam to wszystko chłopakowi i wczuwam się i mówię, słuchaj, no wiem jak to brzmi, ale ta lampa gadała, no tylko nie wiem co. I już przygotowuję się na takie, wiecie, spojrzenie z politowaniem w stylu Magda, co ty znowu wymyślasz? A tutaj jakiś zwrot akcji, bo on na to, że on też to słyszał i też to widział. I też, że właśnie nie wie, co gadało. I jak na złość, <laughs> akurat nie jeździłam ostatnio do pracy rowerem, więc nie miałam okazji przyjrzeć się temu jeszcze raz i zbadać tajemnicy gadającej lampy z Graz. Ale szczerze mówiąc, jak mam wybierać między rozwikłaniem być może nawet najważniejszej tajemnicy tego miasta, no bez dwóch zdań najważniejszej, a jechaniem sobie spokojnie rano z ciepłym kuperkiem i z ciepłymi nerkami, no to już wiecie, co wybieram. W życiu trzeba mieć priorytety i czasem niestety moje ciepłe nerki stoją wyżej niż ekologia, no wybaczcie. Ale z pomocą w międzyczasie, tak jak właśnie do Was gadam, przyszedł oczywiście internet. Ja się prawie zaśmiałam na głos, jak to zobaczyłam, bo przed chwilą po wpisaniu frazy gadające lampy z Graz wyskoczyła mi strona po niemiecku i angielsku z lokalnej telewizji o bardzo pasującej nazwie paranoia-tv.com, tylko pisane przez i, nie przez j. Pod zdjęciem właśnie tych dwóch nieszczęsnych lamp pojawiło się słowem wstępu zdanie: nie masz paranoi, te lampy naprawdę ze sobą gadają. A! I teraz niechaj rozwikła się zagadka tego odcinka, o czym one tak naprawdę zawzięcie dyskutują. I te dwa głosy, taki jeden bardziej męski, drugi trochę jakby żeński, recytują nazwy wymyślonych i utopijnych miejsc pochodzących z książki Alberto Manguela oraz Gianniego Guadalupiego o angielskiej nazwie Dictionary of Imaginary Places, czyli w moim super szybkim tłumaczeniu po polsku słownik wymyślonych miejsc. No i zagadka się rozwiązała podwójnie, dlaczego ja nic nie mogłam zrozumieć, bo no wymyślone miejsca po niemiecku to jeszcze jest zdecydowanie nie mój poziom językowy, to tyle z gadających lamp, kurtyna! I jestem ciekawa w ogóle, ilu takich rowerzystów oprócz mnie myślało, że im się coś przesłyszało i w ich takiej półprzytomnej, sennej, porannej trasie zastanawiali się, co tak naprawdę, co tu się dzieje. Bo te gadające lampy gadają tylko rano. Wiem, bo wróciłam tamtędy kilka razy po południu z telefonem w ręce, by je nagrać i jak na złość, no gadają tylko wtedy, kiedy to mi się spać chce.
Także teraz już możemy ze spokojem ruszyć dalej i teraz Wam opowiem o czymś, co cieszy lokalne ekologiczne serduszka, a mianowicie pewnie wielu z Was w ogóle zna te wszystkie takie słynne automaty z mlekiem od lokalnych farmerów i one właśnie też ostatnio zyskują na popularności w Graz i co więcej, w kilku miejscach powstały też takie fajne, takie wypasione, całodobowe automaty, ale nie tylko z mlekiem, ale jakimiś tam innymi fajnymi, regionalnymi nawet produktami. Ja mleka niestety pić nie mogę, ale może tam na przykład kupić sobie jabłka, gdyby komuś nagle zabrakło do gorącej owsianki, ktoś miał, nie wiem, kryzys, albo jajka, soki i właśnie swoją drogą popijam jabłkowe też, gdy do Was gadam, właśnie z tego automatu. Jakieś tam kiełbaski lokalne też są, nawet makarony, inne cuda, no fajne rzeczy, lubię takie inicjatywy. I oczywiście większość tych rzeczy jest w szklanych słoiczkach czy tam butelkach, które można potem umyć, napełnić albo zwrócić. I już kiedyś chyba o tym wspominałam, że gdy jeszcze byłam w liceum czy na początku studiów, to w ogóle w życiu nie widziałam nikogo ze swoją własną szklaną czy tam metalową butelką na wodę. Żeby na przykład ktoś coś takiego nosił przyczepionego na torbie albo tam, nie wiem, w plecaku. I dopiero w Szwecji w ogóle doznałam takiego właśnie małego szoku kulturowego, gdy każdy miał tak naprawdę, naprawdę każdy, w tej kieszonce bocznej w plecaku taką wetkniętą metalową butelkę i napełniali je na uniwersytecie kranówką. Bo tak się wszędzie piło. I wiem, że to jest naprawdę świetne i że to się staje coraz bardziej popularne w Polsce, no ale wcześniej tak nie było. Wcześniej niektórzy tylko nosili te termokubki na kawę i herbatę albo takie małe termosy odkręcane. To było akurat wtedy dość popularne, ale nie mogę przeżyć tego, jaki to był w ogóle temat do dyskusji wtedy. I mówię o Polsce. I w internecie się z tego naśmiewano i na uczelni były jakieś tam śmieszki, heheszki, że rety, ktoś ma w ogóle czelność stać i popijać z takiego kubka właśnie na przystanku autobusowym czy tam tramwajowym, że jadą te studenty z tymi kubeczkami, że się lansują. I tak było i może jeszcze pamiętacie. Jak sobie o tym pomyślę w ogóle i to oczywiście już wtedy uważałam, że to są kompletne durnoty do czepiania się, bo nie widzę nic złego w popijaniu gorącej kawki, stojąc tam, marznąc sobie na tym przystanku, ale ludzie, w Szwecji ludzie nawet jedli, nie wiem, owsianki z tych termosów w drodze. Kogo to w ogóle obchodzi? I tu w Austrii tak samo. I prawie wszyscy targają się z jakimś tam kubolkiem, większym czy mniejszym, jakąś butelką. Ja mam na przykład taką metalową, albo z jakimiś ekopojemniczkami na obiad czy na jogurt, nie wiem, tam z osobną przykrywką, no i nawet do wsypania, nie wiem, granoli czy innych tam płatków owsianych, no ekstra. I najśmieszniejsze w tej całej ekologii dla mnie w perspektywie tych trzech krajów jest to, że w Szwecji i w Austrii albo to absolutnie nikogo nie obchodzi, kto się z czym targa i co tam sobie siorbie po drodze, albo właśnie dziwią się, że ktoś na przykład wyrzuca, nie wiem, plastikowe butelki, bo przecież wszędzie można napełnić sobie swoją i po co to kupować, po co wyrzucać? Tu się też pije z kranu.
Nawet w restauracjach się zamawia kranówkę bez przypału, a w Polsce jak zwykle na opak świata. Wszystko jest zaraz tematem jakichś, nie wiem, heheszków. I wyobraźcie sobie w ogóle pójście do polskiej restauracji i poproszenie o kranówkę. Raz, że pewnie nawet tego nie biorą pod uwagę, a ja się nigdy nie spotkałam, a dwa, że wszyscy przy stoliku by się zaraz chyba spalili ze wstydu, bo w Polsce pojęcie wstydu to jest oczywiście priorytet numer 1, tego nie wolno, bo wstyd, tamtego nie wolno, bo co sobie ludzie pomyślą i mój ulubiony argument, bo się ludzie będą krzywo patrzeć. Dlatego mega cieszę się, że słyszę w mediach, że trochę mozolnie, bo mozolnie, ale ruszyło tam trochę do przodu, że już można kupić, nie wiem, więcej alternatyw, na przykład dla mleka. Ja bardzo lubię mleko owsiane, a po powrocie ze studiów nie mogłam go na początku w ogóle nigdzie znaleźć. I teraz już jest lepiej, może już <laughs> nawet nie wyśmiewają się ze studentów z kubeczkami, taką mam nadzieję. Ale co właśnie takiego ekowstydu, to nigdy nie zapomnę, jak wróciłam z tego roku <laughs> trochę w szwedzkiej takiej dziczy, gdzie nie ukrywam, no szybko wtopiłam się w ten tłum z tym wygodnym stylem, z plecakiem i jeszcze właśnie z moją taką silikonową wtedy butelką do napełniania. No i wtedy z wielką zimową kurtką też oblepioną różnymi logo z napisem Falun 2015 z tyłu na plecach, którą dostałam za wolontariat w ogóle jeszcze w czasie skoków narciarskich. To jest ekstra kurtka. I już chyba o tym wspominałam, że właśnie nagle weszłam taka trochę urwana z innego świata, wskoczyłam z powrotem w realia mojego uniwersytetu. Wchodzę i już wiem, już czuję, że wyglądam jak jakiś Filip z Konopi. Wszystkie dziewczyny w kozaczkach, na obcasach, z eleganckimi torebkami, które ledwo mieściły zeszyty, takimi, wiecie, które się nosi w zgięciu łokcia, takie, które prawie odcinają przepływ krwi przy okazji, ale to prawie. No i kurde, ja w traperach, z których tam wystawały na górze jakieś takie ciepłe skarpety i właśnie w tej kurtce i w czapce narciarskiej i tej właśnie takiej Bartona, którą kiedyś kupiłam na promocji. I dawno nie czułam się tak bardzo niepasująco do tłumu. I później zdarzy się to chyba jeszcze raz tylko w 2017 w Sarajewie, ale ja jeszcze wtedy o tym nie wiem, więc nie wybiegajmy za bardzo w przyszłość. Strasznie to było dziwne. I oczywiście kilka dni później już trochę zeszłam z tej sportowej dziczy, w końcu no, odstawanie tak całkowicie to niekoniecznie mój konik, ale ta sytuacja pokazała mi wiele i uświadomiła mi wiele. I pamiętacie ten odcinek, w którym mówiłam o tym, jak kiedyś się nosiło właśnie takie krótkie kurtki i że potem się dorosło i teraz taka kurtka jak nie jest za tyłek, to nawet na nią nie patrzymy, bo jest nam za zimno. No to Polska jest właśnie taką dziewczyną z gimnazjum. Jeszcze wydaje mi się, że tkwi właśnie gdzieś w takiej dziwnej czasoprzestrzeni, ale liczę na to, że trochę dorośnie. I do szklanych butelek, i do długich, ciepłych kurtek, do dobrych traperów, i do sportowych plecaków na uniwersytecie, i ogólnie do trochę takiego lepszego podejścia, bo Głęboko wierzę w to, że ten świat w Polsce, że ten strach przed innością w Polsce wywodzi się z jakichś takich dziwnych stereotypów i wychowania, i wierzę też w to, że gdyby wszyscy ci krzykacze zasmakowali takiej właśnie cieplutkiej kawki na przystanku z kubeczka, to by zaczęli inaczej gadać. Albo do wrzucania sobie na przykład ogrzewaczy do rąk, takich tych malutkich, wiecie, do butów. To też był mój dobry patent studencki, gdy trzeba było gdzieś tam, nie wiem, długo czekać i stać i marznąć na betonie przy okazji. No i gdzie my dopłynęliśmy w tym odcinku? Gdzieś dryfowaliśmy po przestworzach ekologii. Ja nie jestem jakąś fanatyczką, żeby nie było. Nie mam ani manii, ani fobii związanych z ekologią. Najczęściej <laughs> sama jeździłabym wszędzie autem. Nie zawsze też dobrze segreguję, bo trzeba na przykład niektóre pojemniki u nas umyć, a mi się czasami nie chce, więc wrzucam do ogólnego. Ale cieszą mnie wszystkie te ciekawe pomysły i te dobre ekologiczne zmiany. I mam nawet taki specjalny plastikowy kubeczek z Graz, żeby na przykład nie brać kawy w tych papierowych kubkach na wynos i najczęściej nim pamiętam, żeby wziąć. I mleko owsiane, i pamiętajcie, najlepsze na świecie szare Oatly Barista oczywiście, to zawsze się znajdzie u mnie w domu. No ale dobrze jest mieć taką właśnie wolność wyboru i targać się z tymi butelkami czy innymi termosami bez poczucia, że ktoś zaraz będzie miał, nie wiem, że będzie na nas krzywo patrzył. No, szkoda na to energii. Bo, no wiecie, w życiu jest trochę tak jak z tymi gadającymi lampami. To, że ktoś do nas coś papla, to nie znaczy, że my od razu rozumiemy. A gdy będziemy na przykład takie dobre nawyki częściej widzieć, czy nawet widzieć właśnie ludzi śmigających na rowerach, to jest szansa, że nas też to zainteresuje, że zerkniemy, sprawdzimy, może dołączymy, a jak nie, no to też super. No, ktoś musi mieć ciepłe <laughs> nerki, by ktoś inny z zaschniętymi gilami zasuwać mógł, co nie? No pewnie, że tak. Słuchaliście Magda nadaje, odcinka, w którym gadała do mnie lampa.